Witamy Was wszystkich w Słowie na poniedziałek.
Każdy, kto oskarża Socjalistyczną Polskę Ludową o łamanie praw człowieka, za wzór stawiając jednocześnie zachodnie demokracje, czyli państwa kapitalistyczne Europy Zachodniej i USA, jest totalnym ignorantem. Zachodnie państwa kapitalistyczne zbudowane są na ludobójstwie. #socjalizm. Anyone who accuses the Socialist People's Republic of Poland of violating human rights, while holding so-called Western democracies, i.e. the capitalist countries of Western Europe and the USA, as an example, is a total ignoramus. Western capitalist states are built on genocide. Komentarz z portalu POSTEPORG. Użytkownik Pionierzy opublikowali. To faktycznie prawda. Najbogatsze państwa kapitalistyczne w Europie Zachodniej i USA zbudowane zostały na ludobójstwie, kolonializmie, niewolnictwie i rasizmie. Na sumieniu mają one setki milionów bestialsko torturowanych i nieludzko mordowanych ludzi, nie tylko na terenach podbitych, ale również pośród swych własnych obywateli. Jeśli porównać jakiekolwiek przewinienia Socjalistycznej Polski Ludowej, czyli PRL, do ogromu zniszczeń i mordów ze strony owych państw burżuazyjnych, to nie ma nawet o czym mówić. Polska Ludowa w porównaniu do tych państw kapitalistycznych to była oaza wolności, raj demokracji i ojczyzna praworządności. Nie ma nawet najmniejszej co do tego wątpliwości, towarzyszki i towarzysze.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do Polskiego Ruchu Postępowego. Do zobaczenia wkrótce.